Hej, witam was serdecznie, z tej strony Daanieeluus, a przed wami Crysis trzy. Mamy mapę lotnisko i naszym celem jest przechwycenie przekaźnika wroga. Ja tutaj raczej jestem po tej stronie grających z naszej ekipy, która zamierza bronić naszego przekaźnika, co też daje dobre efekty, jeżeli chcecie sobie podnieść na przykład kill ratio wasze. Teraz tak, są w sumie trzy drogi do tego przekaźnika. Tutaj, gdzie się teraz patrzę, z tej strony i górą. I najczęściej właśnie mm, można natknąć się na żołnierzy wroga idących właśnie tędy lub górą. I mamy tutaj już pierwszego.
Ciśnij ich, muszę przyładować.
Dobra, ja będę pilnował tutaj wejścia, bo widzę, że ten koleś się ustawił w tamtą stronę. No i mamy naszego kolesia, który biegnie tutaj z przekaźnikiem wroga. Ładnie. O! Daleko jest? O nie.
Mają nasz przekaźnik.
O cholera.
Odzyskaliśmy nasz przekaźnik.
Dobra, przywrócony jest. Czasami można sobie pomyśleć, że takie granie, jak teraz prezentuję, jest mało efektowne, ale powiem wam, że są momenty, kiedy można załatwić przynajmniej trzech gości wroga. O, na przykład teraz tutaj biegną. Jedną, jedną serią, jednym magazynkiem, więc... A tym bardziej e, robimy dobry wynik, broniąc tutaj naszego przekaźnika. O! To był hologram. Tu gdzieś biega koleś. Trzeba przyznać, że nasza drużyna całkiem nieźle tutaj sobie poczyna, bo faktycznie nie, nie przybiegają tutaj żołnierze wroga. Dobra, to ja spróbuję się w takim razie podkraść.
Zabity! Zabity!
O proszę, już siedzę im na tyłach. Ale oni tutaj na pewno sobie skrupulatnie obsadzili również miejsca do obrony. Więc trzeba to zrobić, no właśnie.
Wróg ma nasz przekaźnik. Przekaźnik wrócił do bazy przeciwnika. Odzyskali go.
Cholera. Dobra, idź ko- kolego, bo ja tu muszę załatwić typa, który niesie. Okej. Musiałem się poświęcić. Dobra, i teraz tu po lewej powinien być koleś. Przynajmniej jeżeli bronią. No i jest.
Przekaźnik przeciwnika wrócił do ich bazy.
A, był jeszcze jeden. Zrobiłem wszystko jak należy, ale było ich po prostu za dużo.
Wróg ma nasz przekaźnik.
Nie ma, spokojnie.
Naprzód!
O cholera, gdzie on jest? A, chciałem go, kurde, ręcznie, no i widzicie, tak to się kończy. Bronią bym spokojnie go zdjął, a tak. Dupa.
Nasz przekaźnik został zabrany.
Cholera, z tyłu był jeszcze jeden, a tam było ich trzech. Mogłem piękną rzeźnię zrobić, gdyby nie ten koleś na dachu. Nawet nie wiem, czy on się tam nie zrespił. A to były jaja.
Cholera!
No nie.
Wróg ma nasz przekaźnik.
Seria zgonów.
Rozwalili naszego! Mają nasz przekaźnik.
No niestety mi się nie opłaca już tam gonić.
Idę!
No i chyba przejmą. Chociaż ktoś tam siedzi mu na ogonie niby.
Dobra, mamy tu kolesia.
Strzelają do mnie! Nie mogę...
Czyli pewnie on tu czeka, aż się zrespi z powrotem przekaźnik, żeby go buchnąć. Chyba że sobie już pobiegł. Muszę wam się przyznać, że strasznie wciągnął mnie multiplayer Crysisa.
Sekund. Przerwać impas. Wróg zdobył nasz przekaźnik.
Cholera no. Strasznie dużo czasu poświęciłem.
Mają nasz przekaźnik.
No właśnie, tak jak mówiłem, on tu czekał. Ale nie wie, że ja siedzę. No na plecach.
Przejęliśmy przekaźnik wroga. Zostało trzydzieści sekund. Musicie coś zrobić. Wróg ma nasz przekaźnik.
Spokojnie.
Zabrali nasz przekaźnik.
Ja tu używam broni Scarmod dwa, która jest całkiem niezła, ale jak widzicie ma dosyć spory rozrzut. Chyba się uda. Jest jeden do jednego, czyli nie jest najgorzej. Dobra, pierwsza runda skończona. E, mamy tutaj oczywiście dwie rundy, teraz będzie zmiana stron. O właśnie, macie Scarmod dwa. E, tylko że w trochę lepszej wersji już tutaj z bajerami.
Żyjemy dla takich akcji, Na co czekasz? Korzystać z maskowania, zdobyć ich przekaźnik.
No tu akurat maskowania nie mamy, bo gram bez kombinezonów, bez nanokombinezonów. I raczej chyba nie, nie, nie nagrali tutaj głosów do, do takiej wersji zabawy. Ale to nie przeszkadza. Asystę zaliczyłem. Teraz trzeba stąd uciekać, bo już wiedzą, gdzie jestem. O Jezu, skaczą po mnie. Dobra, tam widziałem typa. Nie ma kradzieju. Zabierania nam przekaźników. Cholera. Tak samo nie obczaił jak ja. Spieprzać stąd.
Podstawą tej rozgrywki właśnie jest nie tylko atak i przejęcie przekaźnika wroga, ale właśnie i obrona. Ja się zawsze staram skupiać na tym drugim. Rzadko biegam po przekaźniki, bo jak biegnę po przekaźnik, to później się okazuje, że nikt nie broni. I przegrywamy. Mam mało życia, więc muszę ostrożnie teraz grać. No właśnie, bo jeden strzał i leżę. Tutaj bym kolesia pewnie dojechał, ale potrzebowałbym więcej czasu, więcej życia.
Zwrócono przekaźnik przeciwnika.
U, nie wiem skąd on do mnie strzelał. Aha, tam siedzi, dobra. Wszystko jasne. Jest kilka dróg tam do niego.
Liczni wrogowie przy rozbitym samolocie. Mamy przekaźnik wroga.
Okej. Miło mi to słyszeć. Ale oni mają nasz. I dobrze by byłoby go zlikwidować.
To przekaźnik.
Nie damy rady już chyba.
Zdobyli nasz przekaźnik.
No właśnie.
Jezu, pomocy!
No jeszcze jakieś bonusy dostałem teraz. Ach! Za późno zacząłem strzelać. Straszny rozrzut ma ta broń, a weźcie pod uwagę, że ja już mam naprawdę sporo y, dodatków takich do broni, które zmniejszają jej rozrzut, więc... O nie, znowu wzięli. Dobra, zaliczyłem asystę przynajmniej. Kurde, ludzie się wyspecjalizowali w tych łukach i naprawdę dają radę.
Liczni przeciwnicy w systemach odwadniania.
Gdzie on siedzi z tym łukiem? Jestem ciekawy. W systemach odwadniania, tak?
Przekaźnik wrócił do bazy przeciwnika. Odzyskali go. Wróg ma nasz przekaźnik.
O, pięknie. No nie widzę tutaj nikogo.
Nasz przekaźnik wrócił do bazy. Przejść do ofensywy. Nasz przekaźnik został zabrany.
Gdzie siedzicie, powiedzcie?
Masz przekaźnik wroga.
Przygwoździli mnie! Słyszy kto? Zabity! Zabity! Przeciwnik!
Ach, już nie dałem rady niestety. No robię co mogę.
Liczni przeciwnicy w systemach odwadniania.
Dobra, już tam nie idę do tych systemów odwadniania.
Wróg ma nasz przekaźnik.
Świetnie. Gdzie? Ale daleko. Jeszcze zdążę go, o właśnie, załatwić.
Odzyskaliśmy przekaźnik.
Teoretycznie jeszcze mamy szansę wygrać, ale... Dobra, jest asysta. Jeszcze dużo czasu, ale tam jest za dużo ich. Skąd?
Mamy przekaźnik wroga.
Świetnie.
Wróg odzyskał przekaźnik.
To już mniej świetnie. Wejdźmy im tu na plecy, jak się uda. Na bank któryś tutaj będzie kampił. Tam ktoś przeskoczył przez samolot. Ach, pierwszy mnie wypatrzył. Ja się skupiłem na samolocie. A jeszcze miał kolegę, to już w ogóle nie byłoby szansy. Chyba żebym się ja tam skampił, co też jest jakąś opcją zawsze.
Wróg ma nasz przekaźnik.
O, fuck.
Nasz przekaźnik został zabrany.
Też miał kolegę. No nie. Ja mu taką serię puściłem. Aha, dobra. Ten dalej kampi. Trafił mnie w torbę.
Na co czekasz? Ogień osłonowy!
Idę tu na górę, przykampimy trochę.
Odzyskaliśmy nasz przekaźnik.
Kurwa! Swój zabity!
Tutaj też można nieźle fragów sobie narobić.
Zostało trzydzieści sekund. Musicie coś zrobić.
Ja to obronię, panowie. Wy tam walczcie.
Ogień osłonowy!
No, come on.
pięć sekund.
Który przyjdzie?
Trzy, dwa, jeden.
No i koniec. Niestety, przegrana.
Czas się kończy!
Ale tutaj na tym lotnisku całkiem przyjemnie się walczy.
Eee, spuścili ci lanie. Nie bierz tego do siebie. Następnym razem na pewno się odkujesz.
Spoko. No ale jakieś tam miejsce w czołówce jest, czyli nie było najgorzej. Mieliśmy lepszych graczy u nas, no ale przegraliśmy. Tamten, tamten zespół grał bardziej drużynowo. Także tak wygląda właśnie świetna zabawa w multiplayerze Crysisa trzy, który jest dla mnie bardzo, bardzo dobrą alternatywą dla innych strzelanek. Także jak macie, to grajcie. Absolutnie. I to by było na tyle chyba. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia, do następnego. Do zobaczenia.